Yo, siemanko, kolana z tej strony Kacper F C B. Dzisiaj gramy w Football dwa tysiące dwadzieścia pięć. Mecz takie, to będą takie luźne filmiki, jest godzina w ogóle trzynasta czterdzieści dwa wcześniej. I czekajcie widzowie, uszykujemy, mamy Akinatora, ale widzowie, ten odcinek będzie jak będę dwieście filmów i sześćdziesiąt subskrypcji, więc musicie być. A my mamy teraz odcinek psy Fotbala, dwa, tyś, dwa koła. O Jezu, przewróciłem się, zaraz. No więc będziemy teraz y, grać, tylko widzowie tak. Czy chcecie kra- kraje, czy narodowość, to piszcie w komentarzach. A my przejdziemy chyba Hisz- Hiszpanią. Tak, mamy też Argentynę, więc widzowie, to usu- usuwamy. Początek Hiszpanii, Argentyna, jakieś mocne zespoły. Czy pierwszy będzie Portugalia na przykład, albo nie, dobra. Hiszpania. Yy, ale się dobra. I my gramy teraz Estonia. Dobra, to będą taki pierwszy meczek Carvajal. Czekajcie, Carvajal. Dobra, gram. A po tych, a po tych mocnych zespołach będzie dopiero Barcelona
dwadzieścia stopni, ale to dwie trzy godziny.
i Real Madrid. I no, Barcelona tylko na razie.
The game is about to start.
Więc my szykujemy się na mecz z Hiszpanią i Estonią, widzowie.
Hope to see a fierce match. The first half is underway here.
Dobra, widzowie, to my już zaczniemy grać. Się trochę lagi są. Ale spokojnie, damy przejść, bo ja nagrywam do tego.
Square pass.
Pyk. Widzę, to trzeba tak przejść taktycznie, patrz. Renir to teraz przykład poda do Rodrigo.
Pass back.
Pedri tutaj wycofa, Marino i dobra.
Pushing it forward.
No.
Knocks it towards to the front.
Ja wam pokażę w ogóle, jakie mocne petardy ostatnio waliłem, bo ja gram w to już z dwa lata.
Nice block.
No tak, nie no, nie żebym was miał okłamać, z dziewięć miesięcy chyba. Wydaje, pokażę, czemu Pedri nie chce strzelać.
Beautiful footwork.
Nie. Jestem dobry, widzowie, z tej gry, ale nie za dobry.
Regain possession. Foul.
Kurde!
That's an obvious foul.
Widzowie, faulowałem, dostałem żółtą kartkę.
The ref's not taken long to get looking.
Dobra, mamy.
They are looking to create space.
Patrzeń. Dobra. Pyk.
That's a real tussle for the ball there.
Dobra, dobra, zabrałem piłkę i lecimy się. Pyk. Niaki. No nie, no co zrobiłeś?
Beautiful
<laughs> Pamiętajcie, że oczywiście były dwa odcinki, więc naprawdę sporo dzisiaj namieszało się.
Pushing it forward. Knocks it towards to the front.
O kurde. Czekajcie, widzowie, złapię go, złapię go. Dobra. Nie, <laughs> skopałem go i nie był faul.
Opening quarter of an hour complete. Teams looking to establish control.
Nie wiem, czy to widzieliście. O Jezu, czemu on z piętki strzelał? No dawaj, Rodri!
Steal. Well, that's how to dispossess the opponent.
Ale gol! Rodri, Iñaki. To nie, to był Nico, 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 Mora!
It's in! Plenty of power on that.
Nico! A, blokowany tam był strzał.
Oh, so close.
Czekajcie, widzowie, pozwólcie, że zobaczę. Pek. No tak, od pleców. Dobra, widzowie, gramy. Rodri.
Firing From the corner.
Mm, no nie trafiłem!
Goal kick.
Jak wyszła?
It would have made a difference.
Widzowie! No to nieprawdopodobne.
Launching it long.
A ten odcinek trochę później będę zawsze wstawiał te odcinki, no ten odcinek trochę później. A my na razie gramy i Iñaki mu... Patrzcie, to jest gol.
Through ball. Face to face with the goalkeeper.
Nie no, oni są za mocni. Nie.
That was an amazing save.
Oni jednak umieją grać, widzowie.
Carrying the ball forward.
Patrzcie, paskoczy, paskoczy. Jaką, ja, ja widzowie nie wiem, jak on się nazywa w ogóle, Morata.
Steps up to steal the ball. Ball is behind the line for a goal.
Bombastic, widzowie. <laughs> Ale było, bli było blisko, widzowie.
Great opportunity for a great player, but not a great finish.
Dobra, widzowie, tak to nie było blisko.
Trying to find the target man.
I mamy pół, ej, min, mamy trzydziestą czwartą minutę meczu. Już trzydziestą piątą.
Keeping possession nicely.
To szybko czas leci. Czekajcie, okiwam go. I nie ma Jamala w tym meczu.
Looking for options.
Znacie piłkarza pewnie Ferran.
Able to trouble them here.
Ja, ale widzowie, zasadziłem gola!
Goal!
Bo, dobra, Ferran Torres. Po, e, patrzcie na, tu, na tą piękną bramkę.
Już to pięć?
Pie, czekaj, piękną bramkę.
Field on the electronic board.
Dobra, widzowie, jesteśmy już. No akurat będzie za chwilę przerwa, więc mega fajnie, widzowie.
Square pass. Taking a chance there.
Ej, ja się czuję jakby, widzowie, taka petarda! Co tu się było?
It's a real challenge for the keeper.
Ej, on głową se po prostu obronił.
The first half of the match is over.
Cztery minuty trwa pierwsza połowa. Czy druga połowa powinna też cztery minuty. Dobra, widzowie. A to widzowie chyba zmieniamy kogoś. To ja dał Lamina Jamala, no Lamina. Widzowie, zmieniamy Jamala. Zapomniałam. Ferran może... A Ferran może iść tutaj. Nie może tak być zmiana, no nie. Lamin? Ja więcej ludzi nie zmieniam. Sorry widzowie, ja lubię tego piłkarza Lamina Jamala. On za Ferrana, okej. Za Ferrana strzał. Już druga połowa, Estonia zaczyna drugą połowę odsłony.
The second half begins.
Dobra, dobra. Dobra, widzowie.
Delicately played.
O nie, do, nie, Orzeszek.
It's in! Plenty on that.
Dobrze, Unai Simon. Profesjonalny bramkarza mam na pewno.
Brilliant anticipation from the goalkeeper.
Zobaczymy, kiedy się zdarzy bramkarz z asystą, to będzie dopiero. Go!
Seeking out a passing lane.
Bramkarz z asystą! Bramkarz z asystą! <laughs> Ej, widzowie, pierwszy raz to nagrywam i no. I bramkarz z asystą. Jamal nawet nie strzeliła gola, a się cieszy. W ogóle trochę popychany był. Dobra. No to widzowie tak.
Again.
Gramy, to musisz zacząć w ogóle. A widzowie, czasami będą odcinki z futbola dwa tysiące dwadzieścia pięć, więc musicie być na kanale i obserwować gola Lamine Yamal.
That's a high-quality stop.
Pa, jak przekiwnął!
Ale to robił.
Good ball movement in a decent position here.
Pa. Pyk. Petarda. Gol.
Shot.
O Jezus!
When it's level, wins back possession over the byline.
Szczuba walnął chyba. To był Grenildo chyba, ten Grenildo.
It's a goal kick.
Grenildo.
Well, it might still work out for them.
E, e, widzowie, Grenildo. Szan.
Good play, one-on-one.
Rodri.
A half-baked clearance.
I widzowie, mały ten wynik. Aha. Myślałem, że jeden zero, ale dwa zero. Nie no, geniusz ze mnie. Lamine ma.
Knocks it towards to the front.
Lamine, dobra. <laughs> Czemu on nic nie strzelił? Wygrywam po sześć minut.
Might be able to get in behind the defence.
Pora, żeby strzelił. Chłopie. Dobra, ale normalnie to tak, ale serio strzelił.
Nice block.
Dobra. To potrzebuję zagrywki.
Danger, reverse it for now.
Może chociaż asystę byś zaliczył. O, Iñaki...
Carrying the ball forward.
Potem ataku się koleżka. Lamine Yamal i Nico Williams bardzo się lubią. Oni są starymi graczmi, o nie, Kirk!
Pushing it forward. Goal kick.
Uuu, i tak bym ja i tak wygram.
Powerful effort, but just lacking accuracy.
Taki mocny.
Launching it long.
Pyk.
Reads the play beautifully.
Bombastic chciałem. Lapor, no nie, no czemu mi blokujesz? Ja mama strzelić, a nie ty.
Might be able to get in behind the defence.
Pedri. Pyk.
Through ball. It's in!
Biegnie szansa, Pedri.
Plenty of power on that.
No! Była za linią, nie będzie chyba. Patrzmy. I pa, poleciał Pedri i chyba... Tak, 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 tak. Nie będzie.
They are making a change.
Tu Łukasz Sometrze jeszcze zmiany mają.
Sending it deep.
Hej, dobra.
Pass backwards, a bit passive.
Murata.
Yellow card.
Rodri, żółta kartka.
A challenge. The referee has got a decision to make. Taking the free kick. Great intervention that ended the opposition players pushing forward.
Czekajcie, widzowie, próbuję mu zabrać piłkę. No czemu go pchasz? Murata, bo chcę mieć chyba faula, minimal.
Looking for options.
O, Nico Williams!
Keeping possession nicely. It's got to be.
Jamal z asystą, nie!
Rattles the post.
Biegnij, nie! No niemożliwe, widzowie, patrzcie na to! Spojenie! Trafiał Nico Williams.
They've decided that now is the time for him to go to the bench.
Dobra, zmiany to w ogóle dziwnie wyglądają.
So we'll restart with that throw-in.
Pa, ale podanie. Co oni robią?
Crashing against the bar.
No, no Pedri chyba trafił poprzednio. Nie wiem, napiszcie w komentarzu, ale ja...
Taking a chance there.
Morata, koniec widzowie. I to będzie to chyba koniec odcinka, tak. Zobaczymy, jaki będziemy mieć kolejny meczek i kiedy będzie on. Odcinek, odcinki nie będę mówił, bo ja nawet nie będę sam wiedział. Kiedy po prostu są, będą co, co jakiś czas będą takie luźne. Uwaga.
Hiszpania dwa zero, patrzcie, tu całą tabelę macie. A Polska wygrała? Nie! Polska, Słowenia dwa dwa. Masakra, widzowie. Dobra, widzowie, to Puchar Międzynarodowy. Oni mają jeszcze eliminację dwa tysiące dwudziesty szósty. Faza pucharowa ma Estonia, więc naprawdę fajnie. Dobra, gdzie jest twoja Polska? Pyk, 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 Polska gra, pyk. Dobra. Dobra, Polska druga, więc jeszcze mamy no. Kolejny mecz już, widzowie. W kolejnym odcinku będziemy grać z Gruzją, więc widzowie. To dobrze, będziemy grać fajnie z Gruzją, więc idziemy teraz tutaj, pyk. Pominę to. Dobra. My, to my widzowie już widzimy się i lubię, i lubię jeszcze dzisiaj lub jutro, więc my będziemy kończyć. Oby wam się spodobał, bo to jest sto pierwszy film. A i widzowie, podam datę, kiedy zmienimy skina i będziemy nazywać się inaczej. E, to czekaj, czwartek jest. To będzie już w piątek. Tak, ten piątek już za tydzień, więc koniecznie bądźcie, my będziemy kończyć. Łap, suba z dzwonkiem zostawcie i lajka, pa, a my będziemy kończyć, pa pa!